Moja głowa, gdzie ja jestem? Matko może, Potrumna. Może ja stąd wyjdę? O. Nie wiem, jakim cudem ja przeżyłem. Tak, jest da, mm, Może uciekł Muszę się to szybko sprawdzić mm. To była lawa jak pamiętam Co tu się stało? Je... Strasznie to wygląda Może być Ha, Tego że się nie spodziewał. Ale ty żyć nie możesz. Ha, a jak widzisz jednak mogę. Straszę zabrać go do więzienia, a tego leżącego rzucić do rzeki. Chociaż byłem nieprzytomny, słyszałem. Słyszałem, że to jest Herszt. Nigdy bym nie zapomniał tego głosu. Zawiązali mi paskę na oczy, zawiązali mi ręce. Szliśmy na klif, rzucili mnie. Jednak pod wodą udało mi się szybko odwiązać ten sznur. I w ostatnim momencie udało mi się wypłynąć na plażę. <laughs> Przynajmniej żyje. Gdzie <coughs> <coughs> Co ja w ogóle jestem? Hmm. Kieś kurko. Może coś tam będzie. To jest... Mam nadzieję, że mnie nie widzieli. Obawiam się, że to może być to, o czym myślę. Może tu wejdę i mi nie zauważy. Nikt. Hersida? O nie, to jednak prawda Ale jak Herszt przeżył? Na pewno to był Herszt poznałem, go. Po... na pewno to był Herszt przecież Ale jak on przeżył? No Nieważne Teraz Najważniejszym celem jest Uratowanie Hershidy Ale jak mam się tam dostać? Hmm. Dobrze, na razie Później o tym pomyślę Na razie się muszę przygotować nie Niedobrze. Kiedy zajdzie noc, mam nadzieję, że uda mi się. Zanim oni go zabiją. Dobra, idę się przygotować. żeby mnie nie zobaczyli może uda mi się wskoczyć hmm. dobra stoją strasznie co koło bramy okrocie nie patrzę w tą stronę trzeba szybko trzeba gdzie szybko i dostać Zawsze słyszałem. Zamknięte. Dalej nic nie ma. nie zauważył? Dobra, nie zauważył. Dobra. Siema. Monte! Weź mi pomóż, zamknęli mnie jacyś bandyci. A wiesz o tym, że Herest żyje? I musimy go za... Nie dokończę. Tak, wiem, ale... Uf, czemu? Ponieważ ma nasze zdjęcie, jak podpalaliśmy dąb. A jak pokaże to bratu Nowakowskiemu, to mamy przez ranę A wiesz, gdzie mieszka brat Nowak... no tak, już się wszystko łączy. Nowakowski pochodzą z więc brat musi tam mieszkać. Mam pomysła, yyy... Ym... Mam nadzieję, że schowałeś te na kartki się nie zabrali Wiesz co, schowałem pod kieszeniem. Dobra, y, masz tam do trzeciej świątyni, jak zgaduję. Wiesz co? Bo to powoli posłuchaj, jeśli... Jeśli jest trzecia świątynia, to wszystko jest. masz, masz tą mapę? Mapę, poczekaj, mapę mi za... zaciuchali. Przy, poszedłem nam jakaś mapa, bo coś czuję, że te świątynie tworzą trójkąt, jeśli... Dobrze myślę, to trójkąt stworzy... Ale co? Poczekaj, daj mi chwilę. Tutaj widzę tego warsztat. Powiem ci, że połamałem łuk mm. na części i może go łączę. Czekaj, czekaj, a może tu jest jakaś skrzynka? Otworzę ją. Yy, Sprawdź, z nie jest. Okej. Okay. Może się przydać. Okej. Okay. Ja biorę dolną część. Ta górną. Przyda się na pewno, tylko że ja już połowę mam ale dobra. Eee, jakby to. Może czekaj. Dobra, ja ci teraz powiem jak sąd. Uwierz mi, e, posłuchiwanie po koło muru gdzie ty możesz być? Naprawdę zmęczyło to mnie. Chcesz strzały, bo jakoś ja z łuku... Ja wolę miecz. Poczekaj, czekaj, dobra, tutaj. dam ci. Ja ty lubisz lubisz coś wypi... wypi Wysadzać więc im. Dobra. No okej. Okay. Dobra, teraz chodź po cichutku. Daj mi chwilę, bo... Dobra. Zaś ci powiem jak. Tylko weź nic nie wysadzaj, bo... Dobra. Nie, nic nie będę wysadzał, co ty? Dobra, teraz po cichutku chodź. Żarcie Dobra. zostawiłem w skrzyni Dobra. Dobra. Chodź po cichutku. No, Mam będzie... Momencie... Na szczęście okay. nikogo nie ma. Zgubiłem się. Szybko, o. póki nikogo nie ma Też Gdyż... Nie wiem Ty stają tam pod bramą. bym się... dawaj awaryjnym Co to kanały? Mhm. Tędy, yy... Poczekaj ja tu za rogiem coś w wściamam, bo ten... E, wiesz co? Tu jest wyjście, tylko nie przewidziałem innego. Ja mam bloczków, żeby się podbić. Trzeba by trochę wykopać. To wykop Zażę wykop, żebyś też mógł Ciekawe czym Mam to skrzyni była tylko zbroja i, i mięso. Co najwyżej może... Nie może TMT zostawia potem. Dało mi się łuk poskładać. Nie, szczęście. Ile już ten masz łuk? To jest ciekawe. To po cichutku, żeby nas nie złapali We Zabarykadowałeś mnie. Ups. Da się rada? gdzie ty jesteś? To no. Ojej. Dzięki. Jakiś wiatr tu jest. Bo Ale radę. tutaj chłodno się zrobiło, nie sądzisz? Na, pra na prawo są, nawet się nie odwracaj. Eee, ok, bo boję co się, tu? że Hirop... pamiętasz, jak mi wywaliło. O matko, no właśnie, ja też poleciałem do wody. Ty, kurde, jeszcze mnie zauważam. To spróbuj, dawaj, Wycofałem się tylko w las, dobra? Okej. Okay. dobra, ja jestem na koło rzeki. Jak pójdziesz tam, dawaj, tu, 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 dawaj, dawaj co? Tam dalej musi być. W środku musi być e, gdzieś sala Herszta, Ok, to Ale już to co? już w nocy może. Szybko. Dobra, na razie. Tutaj nas nie zobaczą. Dobra, to jak w nocy? Tak. Dobra, zapadła noc. A ja przez ten czas wykopałem 9 kafelków dobra, drewna. Dobieg, dobiegniemy. Ej, daleko to jest stąd, na propos? Nie, tutaj. Teraz wiesz może wyjdziemy wiesz którędy? E, tędy, bo tam widziałem okno, dobra. Stworzyć schodki? To stwórz. Tylko cicho. Pod bramą stoją No nienawi nienawid... ich chyba Niech on się odpali Dobra, nieważne Nie wiem co on robi, ale dom. Gdzie my jesteś? O matko Rzeź Tak, i tutaj wasza droga się kończy Pigo. Aaa, przyceniłem was. <laughs> Oszczędź mi życie, Oddam dam wam wszystko, czego chcecie. Monte, odsuń się. Dobra. Pozbyliśmy się hereszna w końcu. Nareszcie. <laughs> Ale był Zostały cienki. Tylko pani... Zostały Dobra, tylko... Zostały cienki tylko był. Pani... I temki. No to... wierzę, że mam piasek? Co on, piasek? Nie? Dobra, nieważne. E, Zrobiliśmy haresztek, ale nie był taki ciężki. Bez ludzi. No nie był, ale co teraz? Co teraz? Udajemy się do trzeciej świątyni. A jak gdy ją się. Ej, tam to... jest biblioteka. Ja, ja, po, ja poszukam poczytać? Tam mapy. Dobra, i posłuchaj, kiedy sprawdzimy tę trzecią świątynię, Ej, idziemy od razu jest? do. A tak, jakieś książkę doczytałem, jest ja co poczytać. Jak sobie to zobaczymy, kiedy znajdziemy tę trzecią świątynię, ja mu coś zbadam. I jeśli to jest prawda, idziemy od razu do Nefcraft i po brata Nowokowskiego. Ej, słuchaj, Monte, to jest jakaś magia zaawansowana. Proponuję Nie. to wziąć. I może gdzieś odczytamy, co to jest, i użyjemy tego w jakiś sposób. Podejrzewam, że to jest. Jakiś stół do... A ja widzę tylko książkę. A ja tu widzę tylko książkę, którą można przeczytać. Dobra, możesz wziąć. Ale może ty go kopiesz. Dobra. Nie wiem, może się gdzieś przyda. No to... Uciekamy stąd. Już mnie tutaj ciarki łapią. Aby stra... Ty zanim, Żeby strażnicy przypadkiem nie przyszli. Cicho, zaśpią. Lamy to samo Oj, coś mnie strzela. To dawaj, uciekaj. Masz mapę? Weź w którą stronę w ogóle? No w tamtą stronę mam mapę D do... Dobra, zombie był za tobą Czekaj Dobrą to idziemy.